Nasz mistrz tych zawodów. Robert, jak Ci się podoba w Polsce, jak Ci się podobają te zawody?
O, bardzo fajnie powiem, że nie jest wielkie zawody, ale na takie miasto jak w Polsce to dosyć jest bardzo fajnie. Fajne miasto.
I tak bardziej na luzie, nie?
O tak, fajnie, żadnego stresu nie ma, fajne ludzie, wszystko, atmosfera dobra, także fajna zabawa.
Nie męczyli Cię za bardzo z tymi zdjęciami, z autografami?
Nie, to jest dla mnie jest normalne, nie, to taka robota, nie?
No szczególnie w Polsce, gdzie jesteś jednak, jakby nie patrzeć, bardzo sławną osobistością, szczególnie w tych kręgach kulturystycznych.
No ważniejsze jestem pierwszy raz po tych moich, jak się mówi, jak sławny się zrobiłem to w Polsce, to pierwszy raz dopiero jestem tutaj, nie? To.
Wszyscy wiemy, że szykujesz się teraz na zawody. One są już bodajże za 2 tygodnie.
No 3 tygodnie będzie, 28 maja mam.
Nie boisz się, że taka podróż do Polski popsuje coś z formą?
Nie, jeszcze mam 3 tygodnie, także nie ma co się bać, a już forma jest zrobiona, tylko parę detali doprowadzić do końca i tyle, nie?
Doszły nas słuchy, że pracujesz teraz z takim guru treningowym, z George'em Farahem.
Tak, to sprawa.
Czy generalnie metody treningowe, czy metody dietetyczne są teraz zupełnie inne niż to, co robiłeś do tej pory?
Powiem prawdę, że treningi jak zawsze sam robiłem i sam wszystko robię o treningach, tylko chodzi o dietę, gdzie on mi ustawia, patrzy moje zdjęcie co 3 dni, nie? Także on wszystko reguluje i dieta jest dużo inna niż ja kiedyś robiłem sam, nie?
A możesz nam zdradzić chociaż tam ułamek tajemnicy, czym tak bardzo się różni? Nie wiem. Wiem, że George Farah niby dużo węglowodanów poleca, tak?
Tak, to jest prawda. Lecę bardzo mało tłuszczu, prawie nic, dużo węglowodanów, dużo białka i sam nie wierzyłem, że to będzie działać, nie?
Dużo białka?
Ale co widzę, że forma idzie i robi się więcej pełniejszy, bo zauważyłem, jak jesteś na dużo tłuszczu, dużo białka i mało węglowodanów, to już taki płaski się robi, pusty, nie? I to działa inaczej, ale to wszystko należy od człowieka, nie? To musi osobno każdemu to ustawić, nie?
No tak, no a zawsze mówisz na tych swoich filmach, że trzeba jeść dużo steków. I steki są tłuste. To gdzie ten tłuszcz?
To słuchaj, nie trzeba kupować tłustych stejków, można chudy kupić. <laughs>
Co byś mógł poradzić nam, wszystkim Polakom, twoim fanom, co zrobić, żeby taki rozmiar osiągnąć?
Trzeba jeść stejki. <laughs> Przestań jeść kanapeczki. <laughs>
Dobra, dziękuję bardzo. Mam nadzieję, Robert wraca po New York Pro z takim turniejem po Polsce.
Tak.
Będzie w wielu miastach w Polsce, więc będziecie mieli też okazję go zobaczyć. Będziesz robił pewnie jakieś treningi pokazowe, może z kimś będziesz trenował.
No wiesz, będę dużo rzeczy w sklepach trycep.pl, nie? Na Men's Day w Warszawie właśnie będę, duża impreza, będzie na lotnisku, ja tam nic wspólnego z kulturystyką nie ma, ale będzie dużo dziewczyn, samochodów i tak dalej tam. Także będę na pewno parę siłownia. No to wszystko powoli.
No i być może, jeżeli wszystko się uda, to nasza telewizja Muscular Development też zaprosi Roberta na trening i zrobimy z tego jakąś relację.
Może się spotkamy. No.
Może się spotkamy. Póki co życzymy Ci powodzenia, trzymamy kciuki, bo mimo, że mówiłeś, że jesteś Litwinem, to tak naprawdę jesteś swój nasz chłop, także trzymamy kciuki.
Dzięki bardzo. Właśnie, no to samo, co tam Litwin czy Polak.
Dokładnie.
<laughs> No, dzięki bardzo.
Także powodzenia i do zobaczenia.